A więc siema widzowie w kolejnym odcinku z Robloxa. I dzisiaj będziemy grali w taką gierkę. Jaki noob! Ja w to grałem i nie jestem noobem. A dobra. Nie, słuchajcie ich, oni.
I'm block.
I z nami gra Monika i Red Dragon. Ja właśnie gramy w strzelankę.
Chodzę. Witamy serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witamy serdecznie.
Dołącz. Jaki kolor wybieramy? Niebieski czy czerwony? Jestem niebieski kolor.
Otwieram chesta.
A tu są same czerwone. Czyli nie, to jestem czerwony chyba.
Dobra, otworzyłem.
Ja biorę Green Dragon, jaki jesteś kolor?
Nie wiem. Bo na razie otwieram.
Dobra, jestem czerwona, bo za długo się zastanawiałam.
A ja też jestem czerwony. No dobra, to jesteś ze mną.
Dobra, to ja też jestem czerwony.
No chyba teraz. Jesteś czerwony? No to jesteśmy w jednym teamie.
Nie.
Ale mi to samo wybrało, ja chciałem być niebieski. Ktoś mnie zabił, w każdym razie już jestem...
To czyli...
Ale nie jestem czerwony. Nie zabili mnie. Dalej jestem.
Oni są poświetleni na czerwono. Tak, tak, tak.
Do których mamy wreszcie strzelać? Bo czerwony mnie chyba za... Nie, my się strzelamy wszyscy do siebie.
Tak?
Nie.
Chyba tak, bo do mnie też zaczął czerwony strzelać i...
Tak.
To nie jest po pierwsze czerwony. To oni się poświetlają na czerwono. Okej.
Aha, to jak ja mam ich odróżnić?
Okej, widzę cię.
O! Skąd mam odróżnić, do kogo mam strzelać?
Ty, ale ja tego na przykład nie mogę zabić.
Musi być szybko!
A czerwonego zabiłem zanim.
Bo te, które są poświetleni na czerwono, są źli.
Oni mają spluwy, nie, nasi mają spluwy niebieskie.
Ja już chyba...
Ja mam spluwę niebieską. Po spluwach się je rozpoznaje.
Nie trafi... Nie, nie, nie.
I tutaj gostek jest koło mnie ze spluwą niebieską i też mnie nie może zabić.
Dobra, zaatakowałem. Tak, zaatakowali mnie.
Aha, trzeba przeładowywać broń.
No trzeba, ale też trzeba patrzeć na bronię, bo ten. O, tu jest chyba... Tak, tu jest nasz smoczek.
Nie. No i co żeś mi zrobił?
Strzelam. Tak, ja też mam niebieską. Dobra. Jakiegoś załatwiłam. O, ktoś mnie też załatwił. Ale jednego załatwiłam, ale ho, ho, ho.
A tu jest Pink. O, dobra, jesteś koło mnie, jestem koło ciebie, widzisz mnie?
Ej,
Aha, bo tu jest spawn,
Tak.
najgorsza gra.
dobra, o.
Nie wiem, żartuję.
Dobra, Red Dragon też jest, widzę go.
Do kogo mi... Ej, czy ja wleciałem w niebo? A ile macie kasy?
A, kurczę.
Bo ja mam 3000.
Ja mam 1.1K.
O, jeden mi kropnął. Dobra. Dobra, wiem, o co chodzi. My mamy niebieskie spluwy, czyli że jesteśmy razem w teamie i musicie patrzeć na bronię.
Po pierwsze nie mamy niebieskich.
Jakiego koloru masz tą broń?
Kurde.
Żadnego.
Ja mam niebieską.
Ja mam... Ty, ja też mam niebieską, on jest inny.
Aha, czyli możemy go zabić, tak? Nie wybrałeś broni sobie, jaki chcesz mieć kolor.
No nie. Nie wybrałem broni.
Jak było? Czemu oni są tacy szybcy?
Nie wybrałem koloru broni.
No już mnie zabili. Już mnie zabili, poczekaj. Ale tu ciężko jest, bo tu jest taka sieka.
Okej.
Strasznie, straszna sieczkarnia normalnie.
A ty masz tą niebieską broń, bo ty sobie zmieniliście.
No.
Ja sobie nie zmieniłem.
No.
Uważaj, Pinki, uważaj, ja po ciebie.
No właśnie, ty.
Oh my god. Albo dawaj zielony zespół.
A, zabił mnie.
No. Co to ma być? Nie zdążyłam przeładowywać. Nie, no to jest taka mocna strzelanka.
Wow, jakaś czarna dziura.
To jest taka normalnie...
Ale sieczka jest taka totalna, że historia. <laughs> Ale sieka.
Tak, to jest gra pod tytułem Przetrwaj chociaż
A tu góry masz wyniki.
Tak.
minutę.
Po pierwsze...
O, widzisz, patrz, strzelam w twoją stronę, Pinki, i nie mogę, i nie
A.
Jest!
zabiłem cię, ale dwóch gości mnie zabiło, bo ciebie zabili. <laughs> Patrz, Spike. Znasz takiego Spikermana? To chyba jest nasz zielony wrog, nie?
A ty jesteś bez...
O, jakaś czarownica mnie zabiła na tym.
Będę się ukrywać.
Normalnie na jakimś, nie wiem co to było, osiołek albo coś, normalnie.
Hej, atakujemy się. Ale...
Cześć, Speakerman.
Hej. Myślałem, że ty jesteś czerwony, niebieska, ale...
Ja wiem, jak przetrwać tutaj minutę. Ukrywać się.
A jaką minutę?
O, kogoś zabiłem. Udało mi się kogoś zabić nawet. O, gościu mnie zabił, ale on ma lepsze... Aha, bo oni mają lepsze ten, oni wiesz co, oni w sklepach kupują lepsze bronie.
A też, a jaką?
Widzisz, bo my jesteśmy na pierwszym tym.
A! A bo ja mam, bo ja kupiłem sobie broń chyba wcześniej.
My jesteśmy na pierwszym levelu, a na drugim levelu już sobie można lepsze bronie. Jest, masz, widzisz, odblokowują się level drugi, trzeci, czwarty, piąty.
Lub level pierwszy. O.
To takie buty.
O, mam 1200 nawet, widzisz teraz.
Elegancko.
O, tu sobie mogę zmienić broń. Dawaj sobie jakiegoś.
A co jest w wyprzedaży?
Czekaj, może
Wow, za 150 robuxów, patrz.
Dobra.
O!
SDM R Wolf School Limited Skin. Wow.
Mam broń.
Jeszcze coś. Jest jeszcze coś w sprzedaży? Nie, tylko to. Aha, no.
Kupiłam se broń za tysiaka.
Jaką? No ja mam tą, M16.
Ja mam dwa sloty broni.
Ja wiem.
Znaczy ja mam M4A1 ja mam.
Ja się nie znam na broni. No ja też taki mam.
Tylko że ja go dostałem za darmo.
A.
I mam 1200 dolców dalej.
Ale mało macie, ja mam 3000.
Kurde, a ja kupiłam... Może musiałam
A,
100, ale ty...
co?
Właśnie, bo muszę włożyć tą broń do tego tutaj.
No chyba tak.
No, ale nie włożyłam, dobra. Jejku, you dead, no jakbym nie wiedziała. Ha. Kto by to nie wiedział. Tu
Dobra.
Wow, super oszust 3000.
mi każe ten... Czekaj, możemy...
O, widzisz, oni mają takie kolorowe, to dalej to mają te lepsze bronie za Robuxy.
Kidos, kidos, kidos. Kidos.
Czekaj, no mam jakąś nową broń.
Ile osiem?
Wyposażenie. Wyposażenie. O, tego sobie chyba kupiłam. Tak, wyposaż.
Ło, już mnie zabił.
Będę miała teraz nową.
Otwieram broń.
Dobra, kochani, mam teraz nową broń.
Mam Anny.
Mam teraz... No, dlaczego mi się nie
Jaką masz?
A wiecie, że ja wydałem na broń 2000?
No ale to nie załadowało.
You dead.
Dziwne.
Przetrwaj minutę, nie? Kurde.
Tu jakiś lud na śwince jeździ.
Mam
Nie no. Jak on to robi?
No, ten mnie zabił właśnie, z taką różdżką jakąś czy coś. Nie wiem, co to było.
On ma jakąś super świnkę. Czekaj, ale ja go nie mogę zabić.
Czyli, że jest z tobą.
Interesujące.
jakąś świnię.
Świnka Pepa ze mną jest? No to... Ty, jak oni tak szybko biegają, że...
Nie, cheatują normalnie.
Ja nie wiem.
Jesteś po złej stronie. Kogo ty żeś zaatakowała?
Nie wiem, ale wydaje mi się, że taki ktoś z kolumnami na głowie chyba został zabity przeze mnie. <laughs> Jakoś chyba niechcący. Sorry.
A ten typ to jakiś... Ej, czemu on nie...
Bo ja tak z daleka strzelałam i ja...
Ja już dwóch zabiłem.
Mi się chyba Bartka udało, ja...
O, tutaj jest ten, widzę jakiegoś speakermana, to chyba jest nasz zielony smok.
Green Dragona.
Zaraz zobaczymy, czy on jest ze mną, czy przeciwko mnie. Nie, przeciwko jest.
Jak przeciwko?
Kogoś zabiłem.
Nie no.
A, i twoja koleżanka na tym osiołku, ten, mnie zabiła.
Mnie chyba.
<laughs>
<laughs> To nie było...
A u mnie koleżanka na osiołku jest zła.
To nie osiołek, tylko świnka.
No to świnka Pepa. <laughs> Jak można na śwince jeździć, no. Trzeba być osiołkiem.
A wiesz, że ty jesteś ze mną?
Z tobą jestem? Poczekaj, zaraz zobaczę. Tak.
Ja? Nie.
Nie, on.
Ja właśnie koło ciebie stoję.
Tak. Wiem, dlatego patrzyłem, czy... Oj, zabił mnie.
O, teraz się dopiero...
Czyli Pink jest przeciwko nam.
Teraz się do... Tak! Dopiero się dowiedziałem, jak się tu biega, ty czajcie.
Ja jakiś bałwanek buli do mnie strzela. Nie, no ta, normalnie na tej śwince Pepe mnie zabiła.
Nie ma Judet.
Ha! Ale no fajne jest na tym. A to jest chyba jakiś taki samuraj. Nie.
Zabił mnie samuraj. Tak, ja jestem na spawnie.
Tak.
Dobra, ale patrz, dwóch załatwiłam, nie?
Ja też.
Dobra, jednego załatwiłem teraz.
Sukces. O, jakiś biegnie tam. Czekaj, a ktoś tam weszedł. Idę za...
Jest.
A,
Ktoś się zaatakował.
ty mnie zaatakowałeś.
Nie.
Widziałem, jak te głośniki leciały za mną.
Czemu on... O.
Teraz, teraz, teraz.
Ej, była, zbugowałem się gdzieś. Dobra, wyszedłem.
Kurde, ten ma jakąś chyba lepszą broń, bo tak szybko mnie... Mnie chyba tak szybko...
Bo oni mają za Robuxy. Widzisz, oni jak mają takie kolorowe te bronie, to są za Robuxy. Ta świnka Pepe też ma za Robuxy.
A wy też macie za Robuxy. Bo macie kolorową.
Nie, tu się wybierało na początku albo czerwoną, albo niebieską, wiesz? A takie są takie w ogóle całkiem kolorowe. A, zabił mnie teraz.
Co to jest?
Czekaj. Wyjdź. Zaraz zobaczymy. No czemu tą broń? On... Włożyłam se tą i nie mogę mieć... A może... Czekaj, bo nie mam... Może muszę mieć jakiś ten, tak? Level, żeby ją dołożyć. Widocznie muszę więcej załatwić.
Ale mnie gościu w plecy strzelił normalnie.
Mnie załatwia cały jeden i ten sam cały czas. Już zapamiętałam go.
To.
Nie. Nie no.
Tak, 4 kile.
Zauważyliście, że ja cały czas mówię nie no?
Nie no.
<laughs> Kiedy wreszcie powiem tak? <laughs> Tak no. No nie, ten to chyba za mną chodzi bez przerwy.
A, nie można wejść do tej fabryki.
Można.
Uwziął się na mnie.
Tędy wejść.
No to dobrze, atakujcie go. No to dobrze, że się wziął, bo jesteś nie z naszego teamu.
No hej, no ale... Może nie mogę być w waszym teamie.
Wow, sklep.
Ale fajna muzyka.
O. Pink Dragon, ale no...
Widzisz, to jest w tym, jak wejdziesz do sklepu, to masz tutaj dostosuj i tu sobie masz skórkę wybrać.
Ile nas, ile mnie jest?
Skórkę możesz sobie wybrać w sklepie. Teraz mam w ogóle bez skórki, a mogę mieć skórkę, nie?
Ale.
No dobra, zostawimy sobie bez skórki.
No ale ja mam, bo kupiłam sobie MP5, sobie kupiłam, ale nie mogę jej włożyć.
O, to fajnie.
Znaczy... I...
Wciskasz sobie E i tu masz usuń albo dostosuj, nie? No to robisz dostosuj i masz zastosuj. I już ją masz. I wychodzisz.
No ma! Nie zastosuj, tylko za tego.
No mnie jest dostosuj.
Ale cały czas jakby nie mogę jej dostosować tego. A może to? Czekaj.
Pierwszy kill.
Dostosuj.
Wybierzcie niebieskich. Czerwonych znaczy.
Może teraz, poczekaj. Lecę, lecę, wybieram czerwony, nie mogę, samo się dobrało. Teraz mam już inną giwerkę. Pokaż. No. Zaraz wam powiem, jak się strzela.
O, AN kosztuje 2000, a 1200.
Co za Ryszard, ty dranio, dawaj mój rower.
Nie no.
Oddawaj mój rower.
Wiecie co? Niby fajnie. Dobra, Ryszard, przestań.
Fail.
Nie promujemy tutaj Ryszarda.
Tak.
Ło, za dużo ich.
Czekaj, bo nie wiem, gdzie jestem. A, dobra, tutaj jest Pinki.
Normalnie 10 na jednego.
Wow, Elza.
Dobra, Pinki jest ze mną, tyle wiem.
I ja też. Jeśli...
O, już mnie zabili.
Mhm.
Wow, super!
A my te żółte lody takie, co tutaj są, to takie te zimne lody to zbieramy? Tak, nie?
No jak kogoś zabijesz, to to zbierasz.
No. Mhm, okej.
A, zabiłem go, ale on mnie też zabił.
Co do 3 na 1?
Tu w 5 na jednego. <laughs>
Tak, jak już 10 to było na jednego. Ejku, ten to ma jakąś super giwerkę, nie?
Ło, jaki Rambo mnie to zabił. Taki kolorowy normalnie, taki wygląda jak Robocop.
Widziałeś?
3 kile.
O, też mnie zabił właśnie.
No mnie też wcześniej zabił.
To będzie...
Jest 4, 5, 2, 2 na 2 kile na raz.
Nie wiem, ale znowu mnie ten robot...
Trzeci kill. Mam 6 kili.
Kurczę, no niektórzy mnie na raz tutaj... Pik! I nie ma mnie.
Ło, gościu mnie na hita zabił. Tak z daleka nawet. Normalnie snajper.
Co wy nie powiecie, mnie też tutaj normalnie... Masakra.
Zaatakowałem typa i on mnie też.
A nie, to ty, sorry. A, kurde. Mhm. Dopiero zajarzyłam, że po każdym
O, gościu z tyłu mnie w plecy strzelił.
wskrzeszeniu.
A w jakim jesteś teamie?
Chyba z wami, nie?
A ja wiem. Ja to strzelam, kurde. Byle gdzie, byle jak.
A w ogóle was nie ma tu na tabeli.
Ja lecę za tobą. Ale... No bo nie ma, bo się tyle nas tutaj jest, że się tabela skończyła.
O, gościu mnie zabił. Nie wiem, jak ich rozpoznać normalnie.
Więcej jest niebieskich.
Jak tutaj do mnie i czerwone, i niebieskie strzelają i nie wiem.
Red Dragon. Ja przed chwilą byłam koło ciebie, no nie wiem.
A, prawie go zabiłem, tego Robocopa.
Ryszard! Size taki.
O, strzelam w Pinki, czyli nie mogę zabić Pinki, to znaczy, że jest dobrze. Jesteśmy razem. Idę za Pinki.
A może mnie też nie zastrzelisz, wiesz?
Jeśli nie możesz Pinki, to mnie też nie możesz.
A, mnie gościu strzeli. Czekaj.
Mhm.
A kur...
Klikam tą spację, a nie działa. Muszę zmienić klawiaturę. Skacz! No i się nie da skakać.
Przeładuj.
Mówiłem, że ta klawiatura jest zepsuta.
Dobra, koniec.
Dobra, jestem na pierwszym miejscu. A to? To oszuści. I piąty.
No.
Zabij frazę. Dobra. Czerwoni. Wybierz czerwonych.
Czerwony.
A gdzie się wybiera?
A czasami, a powiem ci,
No, spalony.
No jest, jak mam dołącz, czy co? Aha, jest, dobra, czerwony jestem.
że czasami wyskakuje, czasami
No dobra, jestem teraz czerwony.
skoczyć. Też jestem czerwony, jesteśmy czerwoni.
Bo tam na czerwonych jest TV Man.
Hmm?
No co?
O, dobra, czerwonego.
No czemu ta broń mi dopiero teraz za tego zaskoczyła, nie?
Dwóch do jednego! No po prostu nie lubię.
O, ten mnie załatwił, kurde. Tu jest trochę tak dziwnie, bo powinno być na przykład niebieski na czerwony, a nie...
Znaczy oni, twój wróg zamienia się w takie kontury.
No akurat mi się nie zamienił i strzelił mi w plecy.
Klikam tą spację. Trzeba naprawić mój klawisz spacja. Zepsuty klawisz spacja.
Klikaj tą. Spacja jest zepsuta, to wina tej spacji, że umieram.
Ta broń. Się zgubiła.
No ja trenuję tą spację i nie działa, i nie działa, i nie działa, i nie działa.
<laughs> No, u ciebie spadł.
Tak, klikałem już 100 razy, a to skoczył 10 razy.
A co jest cholewcia?
No już!
Jak nie ma nikogo, to może.
Dobra, czerwony jestem. Jakby co. Widzę Pink Dragon, zaraz zobaczymy jaka.
Speakerman, widzę cię.
Dobra, zabity.
Ja tego killa, ale mi się nie udało.
A.
No już mnie ciachnął.
Tym. Chwilą. O, teraz moja broń sama na przykład strzelała.
O, byłaś. Właśnie widziałem, jak zginęłaś.
I nie uratowałeś mnie. Super.
Nie, bo mnie też strzelili w plecy. <laughs>
<laughs>
To jest to, że ten spawn jest taki sam. Oni mają w tym samym miejscu, co my. I biegniesz do przodu, a tu gostek, kurde, jest już twoim wrogiem. Uwaga.
Oszust! Powtarzam, oszust. Oszust.
O! Normalny.
No. To my jesteśmy red.
Dobra, dzwonię na policję. Ty, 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 ty. Alo, policja oszukują.
Koniec.
Na strzelance.
Oh my god. Go. Go, go, go. Nie, to tak trudna gra, bo normalnie z moim refleksem to <laughs> graniczy z cudem.
Darmowe bronie dla wszystkich i tory.
O, tutaj są darmowe bronie dla wszystkich.
Przerwa jest teraz.
Może zobaczyć, czy to takie darmowe. No i nie ma, nie są darmowe.
Nie jestem, 150 pisze, nie? Gdzie te bronie?
To chodzi o to.
Co to jest to codziennie?
Dołączamy?
Kilka?
Każdy na każdego. Darmowe dla wszystkich. Co to jest darmowe dla wszystkich? Aha, mapa. Dobra, dołączamy, nie?
No, ja już jestem.
A ja nie wiem, jaki mam kolor.
Ja nie ma kolorów.
Wszyscy mają szary.
Każdy z każdym?
Wszyscy mają szary, czyli chyba o, chyba tak! <laughs> Już zginąłem. Każdy z każdym.
Tak. Mnie tu też jakiś prosiaczek zabił.
<laughs> Oj, oj, oj.
Klikaj tą spację. Ja. Ła, moja ręka.
Ja cię ten jakąś tarką na głowę.
Pomszczę się.
A to co?
Pomściłem się.
Ło, jaka wyrzutnia!
Działa co 5 sekund spacja.
Aha, bo tu... Ty, właśnie, może trzeba skakać, to oni tak szybko nie zabiją cię.
Nie, tam tak samo.
Tam samo ta spacja nie działa.
No, tak samo. <laughs> Oj.
Nie wiem, gdzie skakać.
Teraz wyrzucę tą klawiaturę. Klikaj tą.
Ojku. Ja kogoś w plecy, o, ktoś w plecy mnie. I to tak właśnie jest. Całe PvP. O, jeszcze. Co
Ja kogoś, ktoś w plecy.
to za kaczuszka? No, już koniec.
To.
Ale to było.
Dobra, to kończymy ten odcinek.
Tak, zapraszamy za tydzień.
<laughs> Tak.
Tak, zapraszamy za tydzień. Znowu może innego.
Mam poziom trzeci. No!
No.
<laughs>
W każdą sobotę. Jak nie będzie na sobotę, to będziemy w niedzielę, ale zazwyczaj jesteśmy w sobotę. No. Dziękujemy za dzisiaj.
Do widzenia, do widzenia.
No. Pa!
Pa!